Zgodnie z tradycją Kościoła świątynia Santa Maria in Traspontina oraz Bazylika Świętego Piotra muszą zostać konsekrowane w związku z przerażającymi bałwochwalczymi profanacjami, które zostały w nich dokonane, powiedział w wywiadzie dla Life Site News arcybiskup Carlo Maria Vigano, dawny nuncjusz apostolski w Stanach Zjednoczonych. Obrzydliwość bałwochwalczych obrzędów weszła do świątyni Bożej i dała początek nowej formie apostazji, której nasiona aktywne od dłuższego czasu wzrastają z nową energią i skutecznością. Tak hierarcha wyraził się o zdumiewających wydarzeniach, które miały miejsce w trakcie synodu amazońskiego, hołdach dla pogańskich bóstw w ogrodach watykańskich, a przede wszystkim wniesieniu figur bożków oraz innych elementów pogańskich kultów do rzymskich świątyń. Ksiądz arcybiskup wskazał, że proces wewnętrznej mutacji wiary obecny w Kościele katolickim od kilku dziesięcioleci doczekał się wraz z tym synodem dramatycznego przyspieszenia w stronę ustanowienia nowego wyznania, streszczającego się w nowym rodzaju kultu. W imię inkulturacji pogańskie żywioły atakują Boży kult, aby przekształcić go w kult bałwochwalczy, mówi Vigano. Hierarcha nie ma wątpliwości, że wierni duchowni i świeccy nie mogą obojętnie przyglądać się przejawom bałwochwalstwa, którego byliśmy świadkami. Wzywa wszystkich katolików do modlitwy, zadośćuczynienia i pokuty, postu, małych ofiar, a przede wszystkim cichej, długotrwałej adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Według arcybiskupa Vigano zasadniczym celem przyjętego na synodzie paradygmatu amazońskiego jest transformacja Kościoła, który miałby zostać dostosowany do programu globalistycznego. Wiele gorzkich i mocnych słów zawartych w wywiadzie dotyczy osobiście papieża Franciszka. Arcybiskup Vigano przypomina mu między innymi podpisanie heretyckiej deklaracji z Abu Zabi, mówiącej jakoby wielość religii była wolą Bożą, i nakaz propagowania jej na pontyfikalnych uniwersytetach. Wstrząsająco brzmi również zarzut zdesakralizowania Bazyliki Świętego Piotra poprzez umieszczenie na ołtarzu przy okazji mszy zamykającej synod rośliny związanej ściśle z kultem bóstwa Pachamama. Zgodnie z tradycją Kościoła świątynia Santa Maria in Traspontina oraz Bazylika Świętego Piotra muszą zostać konsekrowane w związku z przerażającymi bałwochwalczymi profanacjami, które zostały w nich dokonane, stwierdził arcybiskup.